Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nasza Matka Kościół gromadzi dzisiaj swoje dzieci w nocy, w noc Wigilii Paschalnej. Co znaczy Wigilia Paschalna? Wigilia, vigilare to znaczy czuwanie, a Pesach po hebrajsku to przejście. A więc można powiedzieć, że Wigilia Paschalna jest to czuwanie przejścia. Jakiego przejścia? Musimy najpierw zrozumieć, że dzisiejsza noc, którą nazywał naród wybrany inną niż wszystkie, obchodzona jest nie od dwóch tysięcy, ale o wielu tysięcy lat. Ponieważ sam Pan Bóg nakazał tej nocy nie spać jeszcze narodowi wybranemu, albowiem tej nocy dzieci Boże gromadziły się na modlitewnym czuwaniu, na modlitewnych uroczystościach, które miały upamiętnić wydarzenia Starego Testamentu, które, jak mówiłem wczoraj, były figurą tego i zapowiedzią tego, co miało się stać wiele tysięcy lat później. Jakie wydarzenia nakazał Pan Bóg świętować narodowi wybranemu? W tych dwunastu proroctwach, które były dzisiaj odśpiewane, wymodlone, było wyjaśnienie. Miesiąc ten będzie początkiem i miesięcy. Tej nocy spożywać będziecie wieczerzę. Macie przygotować nieskalanego, czystego, jednorocznego baranka, którego zabijecie, krwią jego skropicie odrzwia waszych domów na kształt litery Tau. Jest to kształt krzyża. Upieczecie tego baranka i z przepasanymi biodrami, gotowymi do wyjścia, zaczniecie spożywać paschę, ponieważ będzie to noc przejścia. Tej nocy przejdzie anioł śmierci i we wszystkich domach, które nie są opatrzone świętym znakiem jednorocznego baranka, umrze wszystko to, co pierworodne. Ci, którzy skropią, można powiedzieć dzisiaj, znakiem krzyża odrzwia swoich domów, ocaleją. Ale to nie będzie jedyne przejście, ponieważ po przejściu anioła śmierci Przejdziecie z niewoli do wolności, albowiem tej nocy będziecie wychodzić z Egiptu. Tej nocy właśnie Egipcjanie wiele tysięcy lat temu uciekali z Egiptu. Prowadził ich słup ognia i słup ognia osłaniał ich tyły, ażeby wojska egipskie, które niebawem wypuszczają się w pościg za Izraelitami, nie mogły się nadto zbliżyć do, do Izraelitów. Pierwsza rozpacz i pierwsza próba, kiedy uciekający docierają do Morza Czerwonego. Jesteśmy zgubieni. Po ludzku sytuacja zupełnie bez wyjścia. Już wszyscy zrozumieli, że zginą. Jednakże dla Pana Boga nie ma nic niemożliwego. I tutaj Pan Bóg dokonuje kolejnego przejścia, kolejnej Paschy, kolejnego Pesacha, ponieważ na rozkaz Mojżesza, po uderzeniu laską Aarona, wody morza rozstępują się i wojsk i Izraelici suchą nogą przechodzą przez Morze Czerwone. Te się natomiast za nimi zasklepiają, topiąc tych, którzy ich ścigają, a więc wojska egipskie. Jaka radość musiała nastąpić wówczas, kiedy Izraelici zobaczyli potężną moc Boga. Ale nie przeszkodziło to im, żeby później przeciwko temu Panu Bogu szemrać. Z wyrzutem zwracali się do Mojżesza. Po coście nas wyprowadzali z Egiptu? Tam mieliśmy wszystko do jedzenia, tutaj z głodu pomrzemy. Nie ma wody, nie ma roślin, nie ma pól uprawnych. Cały czas idziemy, już tyle lat. I my, kochani, jako naród wybrany Nowego Testamentu, widząc cuda Boże, nie omieszkamy nieraz w Pana Boga wątpić. Sytuacja powtarza się niejednokrotnie. I to dlatego, kochani, Kościół Święty w tę samą noc, w noc przejścia, chce nas umacniać, abyśmy tych błędów nie popełniali w przyszłości. Abyśmy jako naród wybrany Nowego Testamentu nie popełniali błędów starego człowieka, ale odradzali się na nowo.
Do dnia dzisiejszego Izraelici, już nie ma Izraelitów, Żydzi, świętują Paschę, oczekując przyjścia Mesjasza, który już dawno przyszedł. Dlatego, kochani, oni tego nie wiedzieli, a my już wiemy. I to dlatego, tak jak naród izraelski pod osłoną nocy uciekał z Egiptu, prowadzony przez słup ognia, słup, w którym każdy pobożny Izraelita widział przecież, że to interwencja Boża jest, że Bóg idzie przed nimi, ażeby ich chronić i idzie za nimi, żeby ich osłaniać, żeby ich strzec. Natomiast my po wielu tysiącach lat już wiemy, że ten Bóg, który prowadził naród wybrany i wyprowadzał z Egiptu, jest w Trójcy jedyny. I dlatego my dzisiaj do świątyni żeśmy nie wchodzili za słupem ognia, ale za potrójnym świecznikiem triangułu, który symbolizuje Trójcę Świętą, która prowadzi naród wybrany Nowego Testamentu. Prowadzi naród, który oddaje cześć Bogu w Trójcy Jedynemu. Kolejna sprawa, którą dzisiaj trzeba powiedzieć, ponieważ, tak jak powiedziałem, ta historia starotestamentalna była zapowiedzią przejścia. Przejścia nie tylko narodu wybranego z niewoli do wolności, nie tylko przejścia anioła śmierci, nie tylko przejścia przez Morze Czerwone, ale te wszystkie przejścia kumulują się wiele, wiele, wiele tysięcy lat później właśnie w nocy zmartwychwstania i przejścia Chrystusa ze śmierci do życia. I my jako naród wybrany Nowego Testamentu gromadzimy się tutaj nie, żeby wspominać tamte wielkie dzieła, no bo wypada je wspominać, bo są piękne, ponieważ Bóg od zawsze prowadzi swój naród wybrany. Ale prowadzi ten naród wybrany do dzisiejszego dnia. Prowadzi naród wybrany do dnia zmartwychwstania i do tego wielkiego przejścia, jakim było przejście Chrystusa Pana ze śmierci do życia. Wielka Sobota, która jest dniem ciszy, była zawsze dla katolików dniem wspominania, jak to Chrystus wstępuje do otchłani. Wstępuje do otchłani, ażeby obudzić ze snu śmierci tych, którzy od Adama i Ewy umierając nie mogli trafić do nieba, ponieważ człowiek musiał raj opuścić i nie mógł dostąpić pełni zbawienia.
Wszyscy ci ludzie przez te tysiące lat nie mogli się zbawić. Trafiali do Szeolu. I wszyscy z utęsknieniem czekali właśnie dzisiejszej nocy. Aż Chrystus Pan właśnie po swojej śmierci wstępuje do otchłani, otwiera bramy Szeolu i tam budzi pierwszych rodziców Adama i Ewę i wszystkich tych, którzy od tego czasu aż do dnia zmartwychwstania poumierali. I wprowadza ich triumfalnie do nieba, które zostało otwarte przez ofiarę Jezusa Chrystusa na krzyżu. Krzyż jest kluczem, który otwiera niebo. I to dlatego dzisiaj, kochani, w czasie liturgii uczestniczyliśmy też w pewnym przejściu, kiedy kapłan do połowy obrzędów ubrany jest w szaty koloru fioletowego. Jest to kolor pokutny, kolor pokuty, który wyraża właśnie ten pokutny czas oczekiwania na zmartwychwstanie Chrystusa. I na granicy dwóch części obrzędów, tych pokutnych i uroczystej mszy świętej, wyśpiewaliśmy uroczyście litanię do wszystkich świętych. Widzieliśmy ten orszak, począwszy od, od świętych proroków Starego Testamentu, przez świętych Nowego Testamentu, widzieliśmy ten orszak wstępujący do nieba. Wspominaliśmy właśnie, jak niebo otwiera się dla nas wszystkich, że należymy do tego Kościoła, którego częścią jesteśmy tutaj na ziemi, ale należymy do tego Kościoła, który jest w niebie, który jest święty, doskonały i uwielbiony. I do niego, kochani, wszyscy zdążamy, a żebyśmy w drodze nie ustali. Dlatego punktem kulminacyjnym tych właśnie obrzędów radosnych Wigilii Zmartwychwstania będzie przyjęcie Komunii Świętej. Abyśmy w drodze nie ustali. Już nas Pan nasz Jezus Chrystus napoił w sakramencie Chrztu Świętego i karmi nas manną niebieską w tej wędrówce naszej przez pustynię dzisiejszego świata właśnie Komunią Świętą. Manna i woda ze skały były tylko i wyłącznie zapowiedzią rzeczy przyszłych, rzeczy, które otrzymaliśmy od Jezusa Chrystusa. To jest siedem sakramentów, które zapowiadane były już w Starym Testamencie. A dzisiaj możemy być szczęśliwi, że błogosławione nasze oczy, które to ujrzały, błogosławione uszy, które to usłyszały, błogosławione ciała, które mogą dotykać rzeczy Bożych.
Bo możemy dotykać, kochani, dzięki łasce i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa, świętych sakramentów. Możemy współuczestniczyć w życiu Bożym przez przyjmowanie sakramentów, przez przyjmowanie Komunii Świętej. Byliśmy dzisiaj świadkami poświęcenia uroczystego dwóch najważniejszych sakramentami w Kościele. Kościół, kiedy uważa coś za ważne i musi coś poświęcić, zazwyczaj święci te przedmioty czy osoby uroczystą modlitwą konsekracji. Kiedy święci się diakonów, kiedy święci się kapłanów, kiedy święci się biskupów, legaci papiescy, biskupi, tę główną, zasadniczą część, część prefacji konsekracyjnej uroczyście śpiewają. Tak jak dzisiaj byliśmy świadkami najpierw uroczystej, śpiewanej modlitwy poświęcenia Paschału. Kiedy tylko żeśmy weszli tutaj do świątyni, kiedy zapłonęły już trzy świece triangułu, kiedy dopełniła się łaska całej Trójcy Świętej, kiedy wypełnił się czas, nastąpił moment uroczystego poświęcenia Paschału, świecy, która w każdej katolickiej świątyni zwiastuje i przypomina i symbolizuje Chrystusa zmartwychwstałego. To właśnie ta świeca, tak jak ciało naszego Pana, nosi pięć ran i dlatego umieszcza się w paschale właśnie pięć gran kadzidła, które mają nam przypominać właśnie Chrystusa umęczonego i zmartwychwstałego. Ta świeca płonie ku chwale Bożej, ponieważ w tej świecy, która na początku była niezapalona, była martwa, nie miała ran, nie było życia. Natomiast w modlitwie poświęcenia, kiedy zyskała grana i została później zapalona, zaczęło tlić się w niej życie. I dlatego tej świecy, która symbolizuje Chrystusa zmartwychwstałego i wszystkiego, co ze zmartwychwstania płynie, używa Kościół Święty od wieków do poświęcenia najważniejszej wody w świątyni. Wody chrzcielnej. Chrystus odrodził się do życia. I dlatego ta zapalona świeca została trzykrotnie umieszczona w wodzie chrzcielnej, którą przez cały rok będziemy używać w tej świątyni do udzielania sakramentu Chrztu Świętego. Do Chrztu Świętego nie używa się zwykłej wody, nie używa się wody święconej, którą jesteśmy pokrapiani w każdą niedzielę, ale jest to inna woda.
Ponieważ jest święcona przynajmniej tylko i wyłącznie raz w roku i drugi raz można ją poświęcić właśnie tylko w Wigilię Zesłania Ducha Świętego. Woda, która przechowywana jest w świątyni przez cały rok, w której obecny był Chrystus zmartwychwstały. Gdzie kapłan prosił, ażeby została ona zapłodniona przez Ducha Świętego, ażeby miała moc dawania życia, ażeby miała moc odpuszczania grzechu. I my zostaliśmy, kochani, tą wodą obmyci w czasie Chrztu Świętego. I za to dzisiaj również Chrystusowi żeśmy dziękowali, przypominając sobie, śpiewając, com przyrzekł Bogu właśnie obietnice, które zostały złożone przez chrzestnych, przez naszych rodziców, przez Kościół Święty, który udzielając nam tego wielkiego sakramentu, łaski Chrztu Świętego, wypraszał dla nas, dla nas konkretnych łask, ale także udzielał pewnych konkretnych zobowiązań, których mamy obowiązek tutaj w dorosłości przestrzegać. A więc, kochani, o dzisiejszej nocy można napisać setki książek, ponieważ nie jesteśmy w stanie tak łatwo wyartykułować wszystkich rzeczy i elementów, które w Wigilii Paschalnej się znajdują. Dlatego, kochani, mam nadzieję, że śledziliście teksty, czytania, modlitwy, które Kościół używa w czasie Wigilii Paschalnej, ponieważ żadna nie jest bez znaczenia. One wszystkie mają nas prowadzić do tej zasadniczej prawdy, którą jest zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Niech te święte słowa, niech te święte teksty, niech te święte obrzędy was nieustannie uświęcają. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Kochani, prosimy o modlitwę za papieża Franciszka. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen. Prosimy również, abyście rozpoczęli modlitwy, posty i zamawianie mszy świętych w swoich parafiach o wybór najlepszego możliwego papieża na dzisiejsze czasy, według woli Bożej. Przypominamy także, że trwamy w modlitwie i zachęcamy Ciebie do dołączenia do niej o wybór nowego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, najlepszego na te czasy według woli Pana Boga. Jeżeli dołączysz do modlitwy, możesz w komentarzu napisać dołączam.
Subskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek. Wspieraj tak jak potrafisz. Zapisz się do nauk. Link w opisie filmu. Jeżeli ta nauka Ci pomogła, przekaż jałmużnę. Obserwuj nauki na naszych mediach społecznościowych. Napisz komentarz ze swoimi spostrzeżeniami. Daj okejkę pod filmem, aby pomóc w zasięgach. Udostępnij lub wyślij do znajomych. Sprawdź nasze inne propozycje w opisie filmu. Niech Ci Pan Bóg błogosławi.